Siema, z tej strony Jan Zwirek-Wikarek. Witam was w naszej nowej serii single player Życie samotnika. Albo życie samotnika. Albo nie, przygody samotnika. O. Hi New World. Tam się wszystko buduje, regeneruje. Regeneruje. A nie. Dobra. Czekajcie, niech to się ogarnie. Dobra, powoli to będzie się ogarniało, więc nic nie poradzę. Ło, ale lag. To jest trochę sobie drewno pozbieram. Będzie wielki problem z węglem. Chyba. A nie, nie będzie jednak. Jeszcze nie wiem, nagrywam frapsem, a więc nie wiem, jakie wybierać ustawienia nagrywania. Więc proszę o jakieś porady. Dobra. No, to może być. A tam był węgiel. O matko. <clears throat> Nie, od razu mówię, będę nagrywał. <clears throat> Aha, jak będę nagrywał? Będę nagrywał po prostu w jednym dniu. Jak większość użytkowników. No nie większość, ale paru użytkowników. Na przykład jak Junior i Zaha, tylko ja będę tak normalnie nakręcał.
Ale już może po limicie już będę nakręcał. Jak ja już nam zdejmą limit, to już będziemy inaczej nakręcali. No i mamy trochę węgla. Idziemy dalej. Nie, nie ma craftinga. Dobra. Możecie słyszeć jakiś tam szum. A to się nie przejmujcie. <clears throat> Rodzice oglądają telewizor. Czekajcie, czy ja tu widzę jaskinię jakąś? Nie, no dobra. A tu moglibyśmy sobie zamieszkać. Fajnie było. W ogóle fajny wodospad. Taki ten. I co jeszcze? Ło, tu jest jeszcze ten. Kwiatki. <laughs> Kwiatki nie jakieś zaskoczenie. A, i na powierzchni. O co chodzi? Na powierzchni lawa. Spotykane, niespotykane. U mnie na multiplayer mogłem wszędzie znaleźć lawę po prostu tak na powierzchni. I wszędzie się czaiło, taki jaskiń z lawą. Jeszcze szukam tego miejsca do zamieszkania. Będzie mógł mi się trochę Minecraft klatkować, bardzo nawet. No, gram na easy. Już myślałem, że gram na peaceful. A więc będzie mi trochę klatkowało. Ale proszę mi o tym nie pisać, bo ja o tym wiem, że jak się przemieszczam, to mi po prostu gra bardziej będzie klatkowała. A i jakie trzeba mieć ustawienie na Frapsie? Właśnie ja używam na 60 FPS-ów. Nie wiem, czy na Minecrafta powinno się jakoś inaczej używać, czy tak samo jak do innych gier. Uff, już południe. Nie, no dobra. Aha. Mak będzie nakręcał tutoriale. Czasami będę może jakoś pomagał w tutorialach. Jakoś coś tam też nakręcę. Jak ostatnio z kolejką. Mam nadzieję, że się podobało. Ale oczywiście będziemy się rozkręcali. Wszystko będzie wchodziło tak w tą lepszą fazę, filmik po filmiku. A, nie gram bez głosu na razie. Nie wiem czemu. Przestawię sobie. Wolę trochę jakieś szybkie, takie szybsze poruszanie się myszy. O, już za szybko.
Nadal nie znalazłem miejsca. Słońce jeszcze, węgiel znalazłem. Krowę usłyszałem. Ach, ten żwir. A, i teraz związane jest z moim profilem. <laughs> Mam 7 widzów. Chyba 7. I nawet bym chciał... Wow! Co to było? Chciałbym wam nawet trochę za to wam podziękować. To jest moje pierwsze 10 widzów. Wiem, że to nie jest za bardzo specjalnego, może wydać się taki ten, ale dla mnie to jest naprawdę, gdybym miał 10 widzów, to by naprawdę już dla mnie było coś, bo zawsze to widzowie, tak? No nie? I tak. My już prawie też na naszym koncie MCAdventuresPL. No, zapamiętałem. Mamy już trochę widzów, co nas bardzo cieszy. Mam prawie też 10. Dobra, idę dalej. To nas bardzo cieszy. Mach, jestem właśnie przed chwilą mi mówił, czy wrzucę te, bo właśnie nagrywałem, ale coś mi się stało. Błędy, błędy, jeszcze raz błędy. I przez te właśnie błędy nie wrzuciłem wcześniej tego. Byłoby to już wcześniej. Aha, na razie będę wstawiał 480, żeby już od razu wstawiać. Bo chcę jak najszybciej wstawiać te odcinki. Albo nie, będzie 720, ale potem powiedzieć, czy chcecie codziennie, czy może tak... No dobra, nie, trzeba się zacząć kopać. Znajdziemy miejsce gdzieś. No tutaj może. Ale tam fajne miejsce, czekajcie. Ło, jaskinia. Wągiel. A, bo tu można sobie zamieszkać. Wystarczy, że się oświetli i że będzie spokój. Aha. Sorry, mój błąd, mój błąd, mój błąd. <laughs> Tak, oświetlić tu sobie trzeba trochę. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Może nie najlepszy.
Uhuhu. Przestraszyłem się przez chwilę, szczerze powiem. Tak, teraz to tu. Nie chciałem tu. O, Mach zadzwonił, czekajcie. Siema, Machu.
Siema, ej, ja zaraz wracam, bo nagrywam filmik.
Ja też nagrywam, właśnie fajnie.
No to siema, no to cześć.
Siema. <laughs> Mach się odezwał. <laughs> Cały on. Zawsze musisz mi w czymś przeszkodzić. Nie było dnia, żeby był spokojnie. Zawsze musi mi przeszkodzić. No. To postawię sobie craftinga. I o w mordę. Nie spodziewałem się tego. Będę musiał tak przeżyć. Ale lag. No, a więc czekajcie, zobaczę, gdzie... O, słońce jak widać zachodzi. To wykopię sobie trochę węgla. Ja już wykopię, to zakończymy pierwszy dzień. Czy pierwszy odcinek. Można powiedzieć pierwszy dzień. Mam nadzieję, że się podoba. Niektórym może się nie podobać to moje takie podejście, no nie, że ktoś dzwoni. Ja po prostu odbieram i fajnie, no nie? Niektórym się to nie podoba. Ale jesteśmy kolegami, znamy się, chodzimy razem ze szkoły, razem nagrywamy, a więc powinniśmy tak się ten... Tak nawet razem nagrywać. Nie obrazić się, jak ktoś jak zadzwoni podczas nagrywania. Nie, <laughs> no nie doskoczę. Super. A i jakie osoby wam super. Po prostu super.
Dobra, jestem już po przerwie technicznej. Pozbieram tego te dwa węgle, dwóch węgla i już kończę. A więc wiecie, co robić. Komentujcie, subskrybujcie, oceniacie. Żegnam się z wami MCAdventuresPL. Cześć.